Chętnie bym obejrzała sklepy wnętrzarskie. Ciekawa jestem, czy urządzają jak Szwedzi. Co oferują sklepy? No właśnie, co oferują sklepy wnętrzarskie dostępne w Islandii? Sprawdźmy to razem. I wchodzimy do pierwszego sklepu wnętrzarskiego. Na pierwszy rzut mamy tutaj po prostu poduszki, jakieś wazony, czyli takie standardowe ozdoby i nawet na promocji. Wow, jaki piesek, to jest chyba co, buldożek, nie?
Patrz, jak zrobiony, jakie ma szczegóły, zobacz na te łapki.
No, fajny, fajny i oczy.
Tylko ceny nie widzę, ale podoba mi się, ja chcę taki.
Nie ma ceny. Znaleźliśmy cenę, kosztuje on 40 tysięcy koron. I co, chcesz taki kajtek?
No to dla Matylda.
Dla Matyldy na pieprz <laughs> i na sól. Wziął pieska. Pikowana kanapa za 400 tysięcy koron. Taka malutka.
Taka mała.
Standardowa sofa.
Zegar naścienny za 100 tysięcy koron.
Poduszki, poduszki. Co to jest? A!
No i tutaj rękę. No i buzi.
Zgadnijmy, ile to kosztuje, bo jestem bardzo ciekawy. No wyjątkowo tanio.
Ile?
No 16 niecałe.
16 tysięcy koron. Jak widać, tłumy w sklepie. Nie dziwię się. Lampa żyrafa i w sumie często spotykamy się z tego typu lampami. Śmieszne. O, no, widzę nóżki teraz, no. Taka baletnica. Tutaj są te śmieszne lampy, więc ta kosztuje 35 tysięcy koron, a tutaj jest jeszcze mniejsza za 20 tysięcy koron.
Ej, znowu!
Słuchajcie, a taka lampa kosztuje 125 tysięcy koron. Kanapa taka kosztuje tutaj 134, no 5 prawie tysięcy koron.
Małpa jaka piękna.
Słuchajcie, wszystko dzisiaj na promocjach i to całkiem niemałych. Tutaj mamy lustra, to chyba mi się podoba najbardziej. Ile ono kosztuje? 50 tysięcy koron. Ładnie w nim wyglądam?
Wow! Ej, znowu!
Ja, gdybym miała kupić taką rzecz, to na pewno byłaby to pamiątka z jakiegoś kraju afrykańskiego, nie? Że miałoby to jeszcze jakąś głębszą historię. Au! Ona kosztuje 16 tysięcy. Te lampy są tutaj bardzo popularne, ale wydaje mi się, że wszędzie już taka moda teraz na nie. Tutaj produkty do łazienki.
Ręcznik w ciapki za 3000. Takie podłużne świece po 590 koron. Tu mamy trochę szkła, ale pokażę Wam najpopularniejsze, jakie tutaj mamy w Islandii. Tak więc najpopularniejsze szkło w Islandii jest firmy Iittala. Szkło to do tanich nie należy. No i wyobraźcie sobie, że w naszej pierwszej firmie, w której pracowaliśmy w Islandii, czyli na zmywaku, w prezencie świątecznym dostaliśmy właśnie miski z tej firmy, potem jeszcze taką chyba, nie wiem, jakby cukiernicę, w sumie nie wiem, no taki pojemnik zasysany, szklany zasysany, 5690. Więc mamy dokładnie taki sam, tylko w innym kolorze. To szkło Islandczycy powiedzmy, że zbierają i też zawsze jest takie pytanie, czy odklejać naklejkę, czy nie, żeby każdy widział, że to jest tej firmy pożądanej. I jak Wam się to szkło podoba? I oczywiście kubki z muminkami, ale tej serii nigdy wcześniej akurat nie widziałam, więc odkrywamy ją razem. Tutaj jest ta tradycyjna seria z muminkami. Też Islandczycy zbierają kubki z tej serii i my przypadkowo też uzbieraliśmy. W zasadzie wszystkie dostaliśmy od Islandczyków. W sumie 4 chyba mamy, prawda? Na przestrzeni tych kilku lat podostawaliśmy właśnie od Islandczyków kubki z muminkami. Po 6000 są tutaj trole. Tutaj jeszcze trochę szkła z Italii. Popatrz, są takie szklanki. Szklanki po 2190. Jeszcze szklanek nie mamy. Mają tutaj też nożyczki tej firmy Iittala za 6000. Tutaj jest taki pafinek, patrzcie, za 16 tysięcy. Te ptaki są tutaj bardzo popularne, te ozdoby ptaków. Powiem Wam, że w bogatszych domach, w oknach nieraz widuję je właśnie, że Islandczycy mają. My jeszcze nie mamy, jeszcze się nie dorobiliśmy takiego. <laughs> Żegnamy się z tym sklepem i jedziemy do kolejnego. Dosłownie jedziemy schodami na dół, ponieważ właśnie poniżej znajduje się Rúmfatalagerinn, czyli polski Jysk. Albo inaczej, nie polski Jysk, tylko po polsku Jysk. W Islandii trochę jest tak, że firmy zagraniczne mają tutaj swoje własne nazwy jakby, w sensie, że Islandczycy niektórym firmom zmieniają u siebie nazwy. Tak więc Jysk jest tutaj znany jako pod nazwą Rúmfatalagerinn. W skrócie Rumfa. Nie wiem, czy mogę Wam tutaj coś ciekawego nagrać, ponieważ domyślam się, że produkty mamy w większości takie same. No ale dobra, możemy się przejść. Tej firmy nawet, o, mamy kołdry. A ta kołdra tutaj jest na przecenie i kosztuje 13 tysięcy koron.
Śmieszna ciekawostka, bo w cenie tego typu głupot tam, gdzie byliśmy przed chwilą, to jesteśmy w stanie sobie tu kupić biurko A takie małe głupoty są może za 500 koron.
Zimą są tutaj wystawiane ozdoby świąteczne, teraz już takie po prostu zwyczajne. Oczywiście w Rumfie ceny są dużo niższe, na pewno dużo <laughs> więcej osób tutaj ostatecznie robi zakupy. Rumfa i IKEA to tutaj dwa najpopularniejsze sklepy z wyposażeniem do domu. 698 koron. Mieliśmy parę razy dywany z Rumfy. Wchodzimy do naszego ulubionego działu z meblami takimi już bardziej konkretnymi. Mamy tutaj dużo stołów, więc my w domu mamy takie krzesła. Takie cztery. Ile one kosztują? One są teraz w promocji z 15 na 12, ale słuchajcie, nam się udało je kupić jeszcze dużo, dużo taniej.
Ej, mamy tego.
Albo na outlecie, albo jak jeszcze była większa promocja. Tutaj mamy outlet i powiem Wam, że z dwa razy, jak dobrze pamiętam, kupiliśmy właśnie z outletu tani, badziewny regał za 10 tysięcy koron. Tutaj mamy trochę komód za 50 tysięcy koron. Nie jest to lite drewno, cienka dosyć. Małe stoliczki. Hard! Dla mnie? Dziękuję. Ojejku, dziękuję. Pojemniki 2195 i mamy ich kilka w piwnicy. No dobra, no to w tym miejscu zakończamy przygodę z Rumfą i idziemy do następnego. Popularnym sklepem jest sklep Dúka i ja wiem, że w Polsce też jest Dúka, tylko nie wiem, czy to jest ten sam, czy po prostu nazwa taka sama. Tak więc tutaj na przodzie widzicie trochę lamp i ozdoby. Już czujemy, że drogie. Skarpetki Kate Middleton. <laughs> Zdecydowałam, że wezmę jedne skarpetki na prezent dla znajomej, na jej urodziny, które jutro obchodzi. A tutaj są takie drewniane figurki. No widzicie ceny. Ale tutaj się świeci od tych lamp. Te krzesła nieraz widuję. Tutaj już mamy typowo islandzkie. Tak wygląda islandzki styl, który powiem Wam, że całkiem mi się podoba. Więc myślę, że kiedyś pewnie się w coś zaopatrzymy takiego bardzo islandzkiego. O takie kubki z islandzką florą i pafinki z tyłu. Tutaj jest taki ręcznik kuchenny we wzór, tradycyjny wzór islandzkiego swetra. Ten motyw baranków islandzkich też tutaj nieraz się przewija. Zobaczcie na te kartki, islandzkie kartki. Parę razy je kupowałam różnym osobom. I kruki. Nieraz widzę te kruki w oknach i jeszcze takie na szybach kruki. Bardzo lubię motyw z krukami. I znowu kubki z muminkami. I w zasadzie tutaj powtarzające się ozdoby. A ja, słuchajcie, zdecydowałam się również na zakup kawiarki czerwonej na 3 kubki o tej Bialetti oczywiście.
W miejscowości Garðabær, która znajduje się kilka, kilkanaście minut jazdy samochodem z Reykjaviku, znajduje się właśnie ten oto sklep Ilva. Na początku przy wejściu jest wózek inwalidzki dla kogoś, kto go potrzebuje. A to jest nasza kanapa, tylko taka rozszerzona wersja, bo my mamy zieloną i bez jęzora. Tak więc tu mamy koszyki i wózki i pierwsze dekoracje. Mamy taką malutką łyżeczkę do soli, też są takie większe. I tutaj mamy właśnie pierwsze produkty firmy Row, która właśnie jest tutaj popularna w tym sklepie. W sensie ten sklep ma bardzo dużo produktów tej firmy. Znalazłam rurki ze stali nierdzewnej i właśnie je wezmę. Wybieram złote. Kosztują teraz 796 koron. Trochę afrykańskich elementów, taki, nie wiem, koszowazon za 5699 i kiedyś, lata temu, przywieźliśmy sobie z Damianem coś podobnego, tylko sporo mniejszego z Gambii. Patrząc na ten ułożony salon, to powiem Wam, że to jest taki klasyczny obrazek proponowanych w Islandii wnętrz. A teraz popatrzcie, jakie świeczniki z kiwi, ptaszkami. I ten sklep Ilva ma nową lokalizację od paru miesięcy, chyba jeszcze nie roku. Teraz cena takiej przykładowej kanapy, więc ona kosztuje 439 tysięcy koron. I taki mały stolik do sofy marmurowy za 80 tysięcy koron. Usiadłam sobie na takiej małej kanapie albo wielkim fotelu do tej oto wielkiej sofy na promocji za 319 tysięcy koron. Bujany fotel za 50. Właśnie widzę, że meble takie prążkowane są dosyć tutaj częste. A tu z kolei okrągły. Lubię takie krzywizny, podobają mi się. Obłe krzywizny są fajne. No ciekawa jestem, ile on kosztuje i w ogóle o co chodzi z tą nakładką, jak to w ogóle działa. 80, 180, 188 chyba? I taki do sofy za 110. Jeden w wózku, drugi tu na fotelu. I co, robi ten fotel coś, czy tylko jest?
Tylko jest wygodny.
Wygodny?
Tylko jest wygodny.
Tylko jest wygodny.
Myślałem, że lampka jest ładna, ale jest głupia, beznadziejna, źle wykonana, źle wyważona. Bardzo tanie komponenty.
A tu mebelki dla dzieci.
Jak patrzę na tę cenę i się zastanawiam, czy to cena za telewizor, czy za podstawkę pod telewizor, ale chyba jednak za tą podstawkę. W sklepie jest więcej pracowników niż kupujących.
Mamy tutaj też kilka przykładów łóżek. W zasadzie nic ciekawego, no ale pokazuję Wam.
I tutaj w przybliżeniu ta seria Row, nie wiem co takiego mogę Wam pokazać. No dobra, powiedzmy, że talerz. Proszę bardzo, taki talerz. Są też takie zielonkawe. No dobra, to ile kosztuje taki talerz? Słuchajcie, na promocji 2076. I jakie stylowe gaśnice. Więc w Islandii każde mieszkanie jest wyposażone w gaśnicę. My jak się wprowadzaliśmy, to właśnie, no też mieliśmy gaśnicę i to nas właśnie tak trochę zaskoczyło, że mamy przy wejściu gaśnicę. O, tutaj ocena, czy po prostu czy jesteśmy zadowoleni? No to teraz pora na IKEA. No dobra, więc weszliśmy teraz do IKEA i tak sobie myślę, że nie ma co, żebym Wam pokazywała całą IKEA, bo po pierwsze jest duża i zajmie to dużo czasu, a po drugie i tak pewnie w większości w Polsce są dokładnie te same rzeczy, ale myślę, że po prostu pokażę Wam kilka produktów i powiem ich ceny i będziecie mieli takie małe porównanie. Wałek lepiący do czyszczenia ubrań, kanap, czegokolwiek 85 koron. Poduszki na wypełnienie 550.
28 tysięcy za niedziałający kran.
Typowa kanapa 100 tysięcy 16. Ten taki standardowy stoliczek do sofy, nawet myśmy go mieli na początku naszej emigracji tutaj, tylko w innym kolorze. 4250. Chyba znany mebel pod telewizor Stockholm 65 tysięcy. Regał Billy za 14 tysięcy, a Kallax za 19. I seria Fjallbo i my mamy akurat ten regał. Teraz on kosztuje prawie 20 tysięcy. Taka komoda za 55 tysięcy. Wchodzimy do działu kuchnia. Oglądasz? Uczysz się, jak się montuje, tak? Meble z Ikei. Jeden z moich ulubionych mebli z Ikea, 8950. My mamy jeszcze na tym taką pokrywkę bambusową, osobno płatną. Ona jest dodatkowa za 1890. A oto nasz stół, nie za duży, nie za mały. W tym momencie kosztuje prawie 30 tysięcy koron. Wcześniej natomiast mieliśmy taki i byłby on razem z nami do dziś, gdyby nie był białą sklejką. A tu z kolei jest nasze łóżko, tylko że my mamy jeszcze szersze, my mamy 180. Dziecięce łóżko piętrowe, chyba za tyle. 68 tysięcy prawie. Drewniane wieszaki 995. O, i nasza komoda za 55 tysięcy koron Hemnes. Pytanie, czy w polskiej Ikei jest czekolada Marabou?
U nas w Islandii wcześniej chyba była bardziej popularna, dlatego że można było ją kupić w różnych sklepach, a teraz tak jakby trochę rzadziej, ale jest zawsze w Ikei właśnie. Okazuje się, że ta część z Ikei to po prostu polega na tym, że pokazuję Wam, jakie my mamy rzeczy z Ikei. <laughs> Między innymi tę lampkę nocną, 4000 koron. A ja mam jeszcze takie biurko czarne, duże, Alex, z dwoma szufladami. Na przykładzie mniejszego biurka ma tutaj taką schowek na kable. Tak więc mam tutaj monitor postawiony i wszystkie kable są w środku. Po prostu się one na wierzchu nie plątają. Dziecięcy regał Trofast 18 tysięcy koron. Jaka kolejka! Nie będę podchodzić tam do tej restauracji, bo bardzo dużo ludzi, ale tutaj mamy reklamę tych dań, więc pokażę Wam, co takiego mamy w tym momencie. Więc na pewno się trochę one różnią, bo na przykład to danie to jest takie typowo islandzkie plokkfiskur. Tak więc trochę takich typowych, standardowych, ale gdzieś tam się przewija też coś islandzkiego. I na przykład na święta, z różnych okazji islandzkich, które charakteryzują się jakimiś islandzkimi tradycyjnymi daniami, no to właśnie one się tutaj pojawiają. Jak widzicie, w końcu wylądowaliśmy w restauracji. Bardzo tego nie chcieliśmy, ale Kajetan nie mógł odpuścić tego. Jak już doszliśmy do tej restauracji, to pomyślałam, że a dobra, kupię takie ciastko z kremem, które właśnie w tym okresie w Islandii się jada. Tak jak my mamy na tłusty czwartek pączki, tak właśnie teraz w lutym w Islandii jest Bolludagur. Rozkroiłam to ciastko na pół. Widać, że troszeczkę jakiegoś nadzienia jest w środku. Zeszliśmy już na dół i się zastanawiam, jaki produkt mogę Wam pokazać. 4 takie talerze, komplet 2990. Znana seria naczyń, misek, talerzy tych kolorowych takich. No to tutaj widzę ceny 1790 i 1490. Koce 395. Szczotki podrożały. 195, jak dobrze rozumiem, to jest chyba ta nazwa, a one kosztowały chyba z 49 koron na początku i śmialiśmy się, że to jest jedyny produkt w Islandii poniżej 100 koron, a teraz już do 200 dobija. I jeszcze kilka roślinek, jakie teraz mamy tutaj. Paprotka 5000, kariota 8, pacira, <laughs> pachira, pacira, pacira. 2,290 na promocji, podejrzane. Dzisiaj jest kolejny, chyba trzeci dzień nagrywania tego vloga.
Może trudno w to uwierzyć, ale my naprawdę jesteśmy tutaj pierwszy raz. No popatrz na ten stół.
To nie dziwię się, że jesteśmy tu.
94,9. <laughs> Ale ładny kolor.
Nie, to jest chyba za krzesło, bo popatrz, to jest milion za stół chyba, nie?
No co ty? Nie, tak?
A nie, sorry, no co?
Czekaj, co to jest?
160 cm, no.
Pierwsze spojrzenie. Ile to kosztuje? 230 tysięcy za taki niski stół do sofy. O, takie stoliczki są bardzo tutaj powszechne. Włoskie meble. Ja tak Wam mówię, że właśnie taki tutaj styl dominuje, pokazuję Wam, ale mam właśnie wrażenie, że to już w większości krajów europejskich. W sensie domyślam się, że te rzeczy mogą być dla Was kompletnie niezaskakujące, nic nowego. No i trochę takich skórzanych kanap w sumie. Czuję tutaj skórę. Nie wiem, czy czujesz ten zapach, ale faktycznie skórzane.
No. No jest to chyba skóra, no czuć.
No, dużo lepsze, prawda? Więc ja się nie dziwię, że są dużo droższe te meble, bo jakość jest dużo wyższa.
Chciałem powiedzieć, że jak patrzyłem w Dormie, to też bym znalazł taką półeczkę w podobnej cenie, ale wydaje mi się, że jest lepsza jakość niż w takiej Dormie.
Za 485 tysięcy taki stoliczek i mamy tutaj marmur, drewno i szkło. <laughs> Ale Kajtek ziewa. Ta kanapa mi się podoba. Nie wiem, ile ona kosztuje w sumie. Taka komoda za 209 tysięcy. Marmurowy stoliczek za 665 tysięcy. Patrzcie, jakie fajne lampy. One są po 20 tysięcy.
I manuszki.
Jakie fajne korkociągi, no genialne, 8990. Tutaj produkty Bialetti, my mamy czerwoną kawiarkę tej firmy włoskiej, cudowna jest, ale jaki ten French Press, chyba tak to się nazywa, jaki on jest ładny, jaki on jest dobrej jakości, ja chcę taki. I tutaj jeszcze jedna propozycja wnętrza z takim regałem, który nam się spodobał z Damianem <laughs> bardzo. I jaki dywan ładny, zielony. Chyba w każdym powtarzają się te kubki z muminkami. O, i też szkło Iittala, ulubione przez Islandczyków, ale to jest akurat fińska firma. Zgadnijcie, co kosztuje 200 tysięcy.
Artystyczny krzesło.
<laughs> I trochę szałowych lamp. No to myśmy się już zdecydowali na stół ten, taki i na takie krzesła. To byłby nasz wybór. <laughs> I wchodzimy teraz do sklepu Epal, który sąsiaduje z Everestem, ze sklepem sportowym, ale dzisiaj przed nami Epal. Tutaj są kubki Keep Cup, mamy z dwa, jak nie trzy. Mniejsze, średnie i większe na kawę, szklane albo plastikowe. No i faktycznie czasem widuję Islandczyków z tymi kubkami. Tak więc tutaj są raczej różne gadżety, rzeczy takie, wiecie, na prezenty. O, oczywiście jest Iittala, ale żeście znaleźli. Ile kosztuje?
To są fajne rzeczy, zobacz. Takie wieszaki.
Czym się bawisz? Kuchnią? Czy tak islandzkie dzieci mają w pokojach?
A, wszystkie.
Wszystkie? A to są świece. Kiedyś komuś kupiliśmy na prezent takiego kota, ale czarnego. Ta firma, taka designerska bardziej, hej, hi, jakkolwiek, no to dosyć dużo jej produktów mamy w Islandii i od jakiegoś czasu takie koszyczki się zrobiły popularne. Mają oni też takie świece błyszczące, trochę takiego szkła kolorowego. Misiek z Jasia!
Proszę.
O, dziękuję! Odkryliśmy, że jeszcze jest piętro tutaj, więc może będą meble. Kanapa 129 tysięcy. Damianowi się podoba ta kanapa z tą półeczką, a ona jest...
Przyjemna w dotyku. I jest trochę w stylu tamtej, co ty mi pokazywałaś.
No, ona ile kosztuje?
Więc ta mi się bardziej podoba.
1 754 000. Czyli Damian by nas tak urządził. A Kajetan by się tak urządził w pokoju chyba, nie? 650. Może po tej fladze zobaczycie, jak wieje dzisiaj. Kolorowe lampki. 48 500 do 69 500. Kolejny przykład salonu. I jeszcze tutaj mamy trochę mebli. 412 tysięcy. 46 tysięcy za to krzesło.
Ma drewniane nóżki.
Ale wchodzimy teraz do sklepu Dorma, gdzie najwięcej chyba mają łóżek. Dawno nas tutaj nie było, parę lat. Są też kanapy. Trochę się to pozmieniało. Ej, czemu ja czuję ziemniaki z koperkiem? Zielone są najpiękniejsze, prawda? I ta jest rozkładana 94 900. 139. I są tutaj pierwsze łóżka, tutaj takie, zagłówek za 60 tysięcy, a łóżko, materac, no w zależności od rozmiaru, ale takie są tutaj ceny.
Nie pamiętam, za ile ten mebelek tam był. 30-40 tysięcy, tak? Coś takiego. I tu jest za 31 tysięcy właśnie mebelek. Powiedzmy, że podobnych rozmiarów. Wiem, trochę inny styl, ale nie o to mi teraz chodzi. I jakość jest nieporównywalnie gorsza. To jest taka sklejka tania, jak to otworzycie, po prostu zobaczycie, poczujecie. No po prostu jakość nieporównywalnie gorsza do tamtego mebla, co był tam, a cena wcale niespecjalnie, no, włoska.
Mhm. A tam to jest tam włoska, no.
Wolałbym mebel z tamtej firmy niż tu.
Niż z tej. Tutaj kolejne łóżka. Wszystkie w zasadzie wyglądają bardzo podobnie. Trochę brzozy.
Z Ikei wydaje mi się lepsze.
45. I w ogóle popękane, niedorobione, popękane.
No właśnie mówię, jakieś takie drogie i gorsze.
I znowu marmurowy stoliczek za 50 tysięcy. I wchodzimy do kolejnego sklepu po raz pierwszy, który nazywa się Fakó. Czy zobaczymy tu coś nowego, czy znowu powtarzające się meble? 119,5. Żeby sobie wygodnie ściągnąć czy włożyć buty. Tak więc tak sklep prezentuje się przy wejściu.
Mhm.
To jest kajtus.
Znowu świeczki. Nie no, wydaje mi się, że tutaj znowu są takie standardowe rzeczy. Trochę rzeczy do kuchni. <gasps> O rety, jak to dobrze, że myśmy się nie zdecydowali na smega. Ale słuchaj, naprawdę ten smeg w środku mógłby wyglądać super, wiesz. Stół za 169 tysięcy. Teraz wyjeżdżamy z Reykjaviku. Jedziemy do Kópavogur chyba, gdzie znajduje się kolejny tego typu sklep. Dojechaliśmy! Pierwszy raz do tego sklepu wchodzimy. Na Google miał całkiem niezłe opinie. Jakie talerze! Nie ma cen tutaj. Nie chcą się chwalić. Dobra, 1235 za taki kubek. Kanapa Viking za 425 tysięcy. Fotel Vivian za 115.
Coś innego.
Ale mówisz poważnie? Podobają ci się tutaj?
No są inne. Nie wiem, czy chciałbym takie do domu, ale są.
335.
Zobacz tamtą szafę.
Miałbyś tu, chowałbyś tutaj swoje kabelki i komputery.
Ładną ścianę można. Zobacz, taką ścianę można mieć.
Kanapa za 385 tysięcy. Która lepsza kanapa? Ta czy zielona, co mamy w domu? Siedzisz, Kajtek, na kanapie wartej 475 tysięcy. I taka propozycja kolejnego wnętrza. Faktycznie są tu troszeczkę inne meble.
Kolor tej ściany i podejrzewam, że wszystkie inne są podpisane. Jaki to kolor i gdzie można kupić farbę. Wracamy do domu i będę montować ten film. Mam nadzieję, że przynajmniej w pewnym stopniu zaspokoiliśmy ciekawość Hani przede wszystkim, ponieważ to był jej pomysł na film. Ale w ogóle tak myśmy odkryli trochę tych sklepów, nie? Może nawet nie do wszystkich myśmy dotarli, ale
Nie wszystkie pokazaliśmy, ale jest ich wyjątkowo dużo, jak się tak zastanowić nad tym, jak ogólnie o rynku islandzkim, to jak zaczęliśmy szukać, to bardzo dużo wyszło designerskich.
jak szukaliśmy,
Więc byliśmy aż w szoku, że jest aż tyle.
że na tak mały kraj tak dużo sklepików, sklepów. Bless, bless!